O Nikodemie poza Ewangelią według świętego Jana nie ma żadnej wzmianki w Nowym Testamencie. W czwartej Ewangelii pojawia się jeszcze jego głos w rozmowie z przywódcami żydowskimi, kiedy to wyraźnie staje w obronie Jezusa, zwracając uwagę, że zgodnie z prawem żydowskim nie osądza się człowieka do czasu, gdy się go wysłucha i rozpozna, co uczynił. Następnie widzimy Nikodema, później obecnego podczas złożenia Jezusa w grobie. Przynosi około sto funtów mirry zmieszanej z aloesem. Jest tym, który nie tylko wchodzi w przestrzeń tajemnicy, którą otwiera przed nim Chrystus, ale tej tajemnicy staje się wierny. W tą tajemnicę angażuje się, otwiera swoje serce, a poprzez swoje serce, serca tych wszystkich, od których przychodził i do których był posyłany jako jeden z czołowych przedstawicieli narodu żydowskiego. Nikodem ma więc szczególną rolę do spełnienia. Uznaje w Jezusie nauczyciela przychodzącego od Boga, a w jego znakach widzi świadectwo autentyczności jego misji. Jest jednym z wielu przedstawicieli mieszkańców Jerozolimy, którzy usłyszeli o znakach dokonanych przez Jezusa. Co jednak ciekawe, Jezus nie koncentruje się na wierze Nikodema, lecz mówi mu, zaprasza go do oglądania Królestwa Bożego. Przedstawia mu również warunek tego wejścia w przestrzeń tajemnicy Boga, którym jest narodzenie się na nowo z wody i z ducha. Rozmowa, jak to słyszeliśmy, skupia się wokół pytania, w jaki sposób może dokonać się to ponowne narodzenie, czyli narodzenie z ducha. Duch przeciwstawiony jest ciału. Wcześniej o duchu była mowa tylko przy chrzcie Jezusa. Był to duch Boga zstępujący w widzialnej postaci na Jezusa.
Narodzenie się z Boga i stanie się dzieckiem Bożym realizuje się poprzez przyjęcie słowa, a skutkiem tej otwartości jest oglądanie chwały Bożej. Kochani, nie wystarczy więc jedynie się urodzić. Rodzimy się, aby każdego dnia się odradzać. Jako ochrzczeni jesteśmy wzywani do tego, aby każdego dnia na nowo otwierać swoje serce na działanie Bożej łaski. Każdego dnia wezwani jesteśmy do tego, aby stawać się współpracownikami Boga. Często, kiedy dotykamy tematu sakramentu małżeństwa, postrzegany on jest jedynie w kontekście pewnej historii, pewnego momentu ślubu, który w sposób uroczysty dokonał się w świątyni przed ołtarzem. Ale jakże dużym wysiłkiem często jest życie tą świadomością, że ten sakrament, podobnie jak pozostałe sakramenty, jest drogą, którą człowiek powinien iść każdego dnia. Jest drogą, która człowiekowi daje autentyczny, pełny wzrost. Jest drogą, która pomaga przezwyciężać wszystko to, co często w naszym życiu wydaje się być trudne, problematyczne. Czasami chcielibyśmy to odradzanie, o którym dzisiaj Jezus mówi do Nikodema, zepchnąć tylko i wyłącznie do przestrzeni naszej religijności, pobożności, zapominając, że realizuje się ona w konkretnym życiu, w konkretnym miejscu, w konkretnych okolicznościach. Człowiek, aby mógł w pełni każdego dnia odradzać się, a więc stawać się kimś bardziej szlachetnym, piękniejszym, zrealizowanym, potrzebuje dotykać swojej godności dziecka Bożego, której jednym z podstawowych przymiotów jest wolność.
Jakże inaczej potrafimy postrzegać swoje życie, kiedy patrzymy na nie z perspektywy podarowanego nam daru wolności. Wolni od rozpaczy po każdej porażce, wolni od samoosądzania własnych słabości, wolni od strachu przed oceną innych. Ta wolność, która pochodzi w nas od Ducha Bożego, który jest miłością, jest prawdziwą wolnością ukrytą w każdej sytuacji życia, radosnej czy smutnej. Wolność to klucz do autentycznej i prawdziwej radości. Kochani, mówiąc o wolności, warto zwrócić uwagę na rodzinny dom. Warto ukazać przestrzeń rodziny jako szczególne środowisko, w którym człowiek nie tylko wolność otrzymuje, ale do wolności jest wychowywany, w tej wolności jest prowadzony. Dom, który daje poczucie bezpieczeństwa, poczucie przynależności. Dom, do którego często chce się wracać nawet wtedy, kiedy jest on odległy poprzez fakt śmierci rodziców, brak kogoś bliskiego. Wolność. Wolność, którą kształtuje rodzina. Wolność do tego, aby być wolnym od czegoś, od zależności, od grzechu, ale również wolność, która wiąże się z wolnością do czegoś. I taką wolność odkrywamy w domu rodziny Wiktorii i Józefa Ulmów. Józef Ulma był postacią znaną w całej wsi. Był człowiekiem wszechstronnie uzdolnionym, przedsiębiorczym, pracowitym. Jako pierwszy prowadził szkółkę drzew owocowych, szerzył techniki uprawy, zajmował się pszczelarstwem, hodowlą jedwabników, co wszystkich intrygowało w wiosce. Ale w tym wszystkim Ulma był też dobrym katolikiem, zaangażowanym w różne działania społeczne. Tą wolność, którą ukształtował w nim rodzinny dom, rodzinne środowisko, Umiał rozwijać i przekazywać, pracując w Stowarzyszeniu Młodzieży Katolickiej, gdzie był bibliotekarzem i fotografem. Prawdziwą pasją tego oświeconego rolnika była fotografia. Dzięki tysiącom zdjęć, które wykonał i które przetrwały do dziś, mamy piękne zdjęcia jego i jego rodziny. Zdjęcia, które ukazują różne momenty z życia tej wspaniałej rodziny, której nawiedzenie relikwii dzisiaj przeżywamy w tej świątyni, w naszych dekanatach. Ulma, który poprzez swoje zdjęcia odsłaniał nie tylko zewnętrzne piękno rodziny, którą tworzył, ale ukazywał nam te więzi, które budowały i łączyły jego, małżonkę Wiktorię i siedmioro dzieci. Kiedy wybierzecie się do Markowej, do muzeum, do rodzinnej miejscowości Ulmów, można pośród wielu zdjęć dostrzec zdjęcia pozowane, zdjęcia, które były przygotowywane z wielką pieczołowitością, zarówno tych, którzy w nich występowali, jak i Ulmy, która je robił. Ale również pośród tego wszystkiego są zdjęcia, które są uchwyceniem pewnych chwil, pewnego dynamizmu, w jakim żyła rodzina. Kochani, myśląc o rodzinie, my często mamy idealistyczny, odległy obraz rodziny jako kogoś od początku do końca doskonałego. Kiedy mówimy i myślimy o rodzinie Ulmów, w pierwszej kolejności trzeba zwrócić uwagę na to, że była to rodzina jak każda inna. Była to rodzina zwyczajna. Była to rodzina, która żyjąc w ogromnej biedzie, borykała się z szeregiem problemów, trudności, a jednak pośród tego wszystkiego umiała odkrywać wszystko to, co pozwalało jej być piękną. Umiała odkrywać i żyć miłością.
A więc staje się wzorem nie tylko jakiejś drogi określonej, ale staje się przykładem dla każdego z nas. Kochani, nasze rodziny nie są idealne. Nie ma idealnych rodzin, nie ma idealnych małżeństw, ale wszędzie tam, gdzie odkrywa się i dąży do miłości, gdzie szuka się przebaczenia, gdzie szuka się życzliwości, tam pojawia się konkretna droga, konkretny cel, jakim jest świętość. Dom rodziny Ulmów w Markowej był podobny do skromnych, ubogich domów, które wówczas istniały. Ale w centrum tego domu był stół i krzyż. Jak gdyby znaki, które tłumaczyły, jak trzeba w swojej rodzinności przeżywać wszystko to, co kształtuje, prowadzi, daje wzrost. Dom, który dzisiaj próbuje się w jakiś sposób poprzez różnego rodzaju ideologię obrzydzić. Dom, który próbuje się młodemu człowiekowi bardzo często ukazywać jako miejsce, gdzie jest ograniczony, miejsce, w którym jest zniewolony. Dom, który ma być, jeżeli tak jest, przestrzenią wzrastania i przestrzenią realizacji człowieka. A więc te relikwie mówią nam z jednej strony o życiu błogosławionych z Markowej, ale również pokazują nam, że świętość potrzebuje konkretnego środowiska, konkretnych relacji. Po zajęciu całej Polski hitlerowcy utworzyli nową organizację terytorialną. Do utrzymania porządku na wsi i w małych miasteczkach potrzebna była między innymi żandarmeria. Żydów grupowano w gettach latem i jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku.
Niemcy wymordowali większość żydowskich mieszkańców Markowej. Przeżyli jedynie Żydzi, którzy ukrywali się już w domach polskich chłopów. I właśnie jedną z rodzin, która podjęła bohaterską decyzję o ukrywaniu Żydów, byli Ulmowie. W ich domu, który był domem rodzinności i miłości, schronienie znalazło ośmiu Żydów. Józef Ulma znany był ze swej sympatii do Żydów. Zanim przyjął ich w swoim domu, pomógł innej rodzinie znaleźć kryjówkę w lokalnej dolinie. Ulma z pewnością podjął swą bohaterską decyzję, kierując się miłością do innych i współczuciem, mając świadomość losu, jaki spotkał Żydów schwytanych przez hitlerowców, ale był to również wyraz świadectwa o miłości wobec swoich najbliższych. Dlatego, że nie mógł jedynie ukazywać coś, nie idąc za tym. Był dla swoich najbliższych świadkiem, był kimś, kto pociągał, był kimś, kto prowadził. O świcie dwudziestego czwartego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Niemcy wkroczyli na położony na skraju wsi folwark Ulmów. Pod osłoną policji weszli do domu. Zaraz potem rozległy się strzały. Pierwszych rozstrzelano Żydów. Żandarmi wezwali towarzyszących im polskich woźniców, którzy byli świadkami strzelaniny, aby pokazać im, jak karze się Polaków ukrywających Żydów. Jeden z woźniców, Edward Nawojski, opowiedział, jak wyprowadzano z domu Józefa i Wiktorię Ulmów, a następnie zamordowano. Świadek zeznał, że w czasie egzekucji słuchać było przeraźliwy krzyk, jęki ludzi i głosy dzieci wzywających do rozstrzelania rodziców. Ta scena była przerażająca. Po egzekucji niemieccy żandarmi zaczęli zastanawiać się, co zrobić z dziećmi i ostatecznie postanowili je zabić. Jeden z żandarmów, zgermanizowany Czech, osobiście zastrzelił troje lub czworo dzieci. Woźnica Nawojski, zmuszony być świadkiem masakry, relacjonuje słowa wypowiedziane przez żandarma. Patrzcie, jak kończą polskie świnie, które ukrywają Żydów.
Kochani, bycie wolnym do poprzez męczeńską śmierć rodziny Ulmów staje się wolnością dla, dzięki głębokiej świadomości odkrycia wolności, że źródłem ich życia nie jest drugi człowiek, ale Bóg. Jakże trafnie ujmuje to profesor Stanisław Grygiel, pisząc: człowiek jest sobą o tyle, o ile szuka źródła, od którego jak potok codziennie otrzymuje istnienie, mimo że ciągle istnieć przestaje. Rozumie siebie tylko wtedy, kiedy pyta o źródło. Człowiek nie jest wytworem swojego kogito. Głównym przesłaniem ogólnopolskiej peregrynacji relikwii błogosławionej rodziny Ulmów, w której aktualnie uczestniczy nasza archidiecezja, są słowa: otoczmy troską życie. Wzywają nas one dzisiaj do tego, abyśmy, dotykając naszej godności dzieci Bożych, odkryli w niej ten szczególny wymiar wolności związany z troską o życie każdego nienarodzonego dziecka od chwili poczęcia do naturalnej śmierci. To szczególny owoc tej peregrynacji, o który modlimy się w szczególnie trudnych czasach. Czasach, w których to, co normalne, przybiera formułę niemoralności, natomiast wszystko to, co wydawało się być czymś nie do przyjęcia, przyjmuje się i to poprzez prawodawstwo jako kierunek na przyszłość. Na początku naszej peregrynacji w Niedzielę Bożego Miłosierdzia w Łagiewnickim Sanktuarium Bożego Miłosierdzia dokonał się szczególny akt zawierzenia nienarodzonych dzieci Bożemu Miłosierdziu. Akt, który również dzisiaj wybrzmi w naszej świątyni. Myśląc i patrząc na rodzinę błogosławionych Ulmów, którzy obecni są pośród nas w swoich relikwiach, prośmy o świętość dla naszych rodzin. Prośmy o szacunek, życzliwość, ale również nie zapominajmy o tych, za których jesteśmy w sposób szczególny odpowiedzialni.
Za tych, których daje nam Pan Bóg w darze nowego życia. Amen.